Proszę bardzo, pan się zgłasza.
Dzień dobry. Mam jedno pytanie.
Proszę się przedstawić, jeśli można.
Maciej Konieczny, przyjechaliśmy aż z Inowrocławia do Nakła, choć ja, choć ja z Nakła pochodzę, także bardzo miło. Mam pytanie, czy w planach Platformy Obywatelskiej istnieją jakieś projekty, jakieś plany, które dotyczą bezpośrednio przedsiębiorców? Chodzi mi o to, że w Nowym Ładzie, który jest jak gdyby może projektem albo jest jeszcze niedoprecyzowany, niestety przedsiębiorcy raczej nie należą do grupy uprzywilejowanej. Ten podatek, który dzisiaj wynosi liniowy około dziewiętnastu procent, zwiększa się mniej więcej o osiem dziewięć punktów procentowych, czyli realnie wynosi około tam powiedzmy dwudziestu ośmiu, a może nawet trzydziestu procent. Ta grupa społeczna, która daje setki tysięcy albo milionów miejsc pracy, niestety nie może liczyć na jakieś przywileje czy jakieś dobre prasy, jeśli chodzi o dzisiejszych rządzących. Dlatego mam pytanie, czy ta grupa, która jest dzisiaj najbardziej innowacyjna, najbardziej kreatywna, która ma naj-, najlepszych pracowników, najnowsze know-how, może liczyć z Platformy Obywatelskiej również na jakieś przychylne e, postępowanie. Dzisiaj przyjechały ze mną panie, które prowadzą firmę od kilkudziesięciu lat, firmę, która zatrudnia sześćdziesięciu pracowników. I dzisiaj dylematem tych pań, czy w ogóle polskich przedsiębiorców nie jest to, czy kupić kolejny samochód, czy może wyjechać na wakacje do Dubaju, tylko to, żeby uzbierać na wypłaty dla pracowników, na coraz wyższe zusy, na coraz droższe paliwo, czy coraz droższą energię. I to jest moje pytanie, co Platforma Obywatelska mogłaby zaproponować dzisiejszym przedsiębiorcom? Dziękuję.
Ja przed chwilą skończyłem spotkanie z samorządowcami w Warszawie. W najbliższych dniach organizacje przedsiębiorców też złożą mi wizytę. Będziemy dyskutowali o, o ich lękach, niepokojach, o, o części pan już powiedział, związanych z y, Nowym Ładem Morawieckiego i premiera Morawieckiego i, i tych propozycjach także podatkowych. Co do pewnej ogólnej zasady. Warto byłoby zacząć znowu rozmawiać o interesach ludzi i nie, nie myślę tu tylko o przedsiębiorcach, ale o ludzi, którzy chcą i są gotowi ciężko pracować, którzy mm, i są i pracowici, i kreatywni, z, i żeby dać im jakby gwarancję, że każdy, niezależnie od miejsca, wykształcenia, profesji, że każdy, kto jest gotowy pracować i wkłada w to całą energię, właśnie pomysłowość, ma z tego tytułu jakąś premię.
Nie mam żadnych wątpliwości, że państwo jest od tego, żeby pomagać i wyrównywać zarówno szanse, ale czasami też ludzie no, nie są w stanie skorzystać z tej wędki z różnych powodów, więc trzeba także bezpośredniej pomocy i, i przykładem tego jest pięćset plus, które nawet jeśli dzisiaj widzimy inflację i możemy się bać, że niektóre przepływy pieniędzy, które zaproponował PiS, one mogą narazić nas na coraz bardziej rosnące ceny i taką drożyznę dotkliwą już dla ludzi, to tak czy inaczej jest jakaś zgoda społeczna, żeby państwo, i ja bym tego też nie kwestionował w żadnym wypadku, żeby państwo aktywnie wspierało tych najsłabszych, którzy nie są w stanie zadbać o siebie właśnie przy pomocy własnych rąk, umysłów, pracy, et cetera. Ale i tutaj program przygotowany przez premiera Morawieckiego powinien zacząć uwzględniać, i taki jest zresztą cel tych i innych funduszy europejskich, żeby te pieniądze sprzyjały też jakby rozwojowi, żeby jeśli będziemy starali się, tak jak to jest w tej chwili w projektach PiSu, maksymalnie dużo pieniędzy zebrać w postaci podatków, maksymalnie dużo decyzji wziąć do siebie, do centrum, na przykład odbierając je samorządowi, czy też środowiskom przedsiębiorcom jako takim, a później oddawać trochę tych pieniędzy tak po uważaniu. Ten, ten jest lojalny, ten mnie słucha, to temu damy coś z tych pieniędzy. To są pieniądze ludzi. Ja przede wszystkim chciałbym, kiedyś to było jakoś jasne, a dzisiaj jakoś ten obraz się zaciemnił. Władza nie ma swoich pieniędzy. Władza dzieli pieniądze, które pierw zabiera. I pytanie o każdą władzę, ja nie mówię tylko o PiSie, jest ile tych pieniędzy ludziom zabiera i w jaki sposób to, co zabierze, w jaki sposób dzieli, inwestuje. Więc dzisiaj trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, że Polska jest o krok od takiej stagnacji. Nie ma pomysłów i dlatego to się tak opóźnia dzisiaj. Polska jest ostatnim krajem, jeśli chodzi o przedstawienie Unii Europejskiej tego programu, na który ma, mają przyjść setki, setki miliardów złotych. Bo widać wyraźnie, że PiS cały czas myśli, jak tych pieniędzy użyć dla własnych interesów politycznych, a nie zgodnie z tą ideą y, y, przekształcenia gospodarki, unowocześnienia gospodarki, ułatwienia, a nie utrudnienia i przedsiębiorcom, ale też zwykłym pracującym ludziom, bo tu nie chodzi tylko o jakichś biznesmenów czy, czy, czy właścicieli zakładów. Tu chodzi o każdego, kto chce pracować, albo o każdego, kto w przyszłości chce trochę zarobić. Jeśli ktoś mi mówi, że, a słyszę tego typu rzeczy w telewizji prawie codziennie, że jak ktoś zarabia cztery tysiące, to jest klasa średnia i można mu już dowalić podatkiem.
Po to, żeby jakby część tych pieniędzy trafiła do biedniejszych. To jest bardzo niebezpieczny sposób myślenia. Takie dzielenie Polaków, trochę fundowanie takiego, takich emocji polegających też trochę na zawiści. Jak jesteś biedniejszy, to zabierzemy temu bogatszemu i tobie przekażemy. No nie ma gorszej recepty, bo wyobrażacie sobie, jak łatwo jakby zrujnować resztki takiego społecznego zaufania i zaufania ludzi do siebie. Tym bardziej, że mówimy według oceny PiSu, ci bogacze to są ci, którzy zarabiają cztery tysiące złotych. Przy drożyźnie, przy tej inflacji i że każdy, kto ma cztery tysiące albo więcej, straci de facto na Polskim Ładzie. Ale przecież przy tej inflacji, przy tej drożyźnie te cztery tysiące za chwilę stanie się jakby normą, tylko że dużo mniej będzie można za to kupić. Ja bym bardzo pilnował władzy, żeby nie urządzała nam rzeczywistości wedle własnego mniemania, tylko żeby uznała, tak jak kiedyś to uznawaliśmy, że jak człowiek jest przedsiębiorczy, to to jest w porządku. To za to się nie karze. Jeśli ktoś tworzy miejsca pracy, to raczej szukajmy metod, jak go wesprzeć w tworzeniu miejsc pracy, gdzie ludzie mogą dobrze zarabiać, a nie jak mu dowalić czy dołożyć. Jeśli mamy dzisiaj największą, najszerszą, najgłębszą tą rzekę pieniędzy, jaka może popłynąć z Unii Europejskiej, to są też w jakimś sensie nasze pieniądze. To dlaczego mielibyśmy równocześnie dołożyć jakąś poważną daninę, nałożyć poważną daninę na przykład na ludzi, którzy no, ciężko pracują, prowadząc czasami no, przecież jednoosobową działalność gospodarczą, małą firemkę, sklepik, to, fryzjer. No przecież nie mówimy o, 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 o milionerach. I dlatego warto wytwarzać taką presję. Ja się w to bardzo zaangażuję, ale raczej żeby... Bo przecież ja nie przekonam Kaczyńskiego, no jestem pewnie ostatnim człowiekiem, którego on by wysłuchał. Ale na pewno mogę pomóc organizować środowiska przedsiębiorców czy samorządowców, żeby oni coraz jakby mocniej i wyraźniej domagali się innych rozwiązań. Bo jak będzie taka presja, i oni mają te rozwiązania, ja już dostałem te materiały od wielu organizacji przedsiębiorców, będziemy je oceniać i, i wspólnie będziemy rozmawiać właśnie w Warszawie za kilka dni. Ja później też wyjdę do Państwa i poinformuję o tym, co wspólnie z przedsiębiorcami można zrobić. I ja wiem, że nie możecie czekać dwóch lat. Więc ja muszę starać się pomóc wywrzeć taką dobrą, mocną presję na rządzących, bo przecież wybory są za dwa lata z okładem. To jest za dużo czasu, żeby pozwolić na, na, na wprowadzanie projektów, które mogą polską przedsiębiorczość może nie zrujnować, ale bardzo osłabić. Tym bardziej, że jak mówiłem, nie ma żadnego powodu. Znaczy, jeśli dzisiaj ma do Polski dotrzeć tyle pieniędzy, ile nigdy w naszej historii, To dlaczego efektem tego wielkiego strumienia pieniędzy ma być obciążenie, większe obciążenie dla przedsiębiorczych Polaków? Znaczy nie, nie powinniśmy się na to zgodzić i powinniśmy wspólnie, nie jako Platforma, mówię, bo ja na pewno nie przekonam Kaczyńskiego i Morawieckiego, ale tak poza, trochę ponad podziałami. No bo ja nie wiem, czy przedsiębiorca, który głosuje na PiS, będzie szczęśliwy, że będzie teraz płacił składkę zdrowotną bez możliwości mm, odliczania i, i, i za chwilę się okaże, że, na, że ten nowy ład oznacza tak naprawdę nowe kłopoty i nowe daniny. Więc tak naprawdę można mieć różne poglądy polityczne, ale tutaj interes jest wspólny. I on jest interesem nie tylko pewnej grupy, ale tak naprawdę w konsekwencji jest interesem Polski. Żeby ci, którzy chcą pracować, mieli więcej przestrzeni, więcej oddechu, więcej tego powietrza, a nie więcej ciężarów nałożonych na nich.